Ja poproszę litr żytni. Albo półtora od razu, dobrze?
Powinna pani sprzedać po pół litra.
Po pół litra. Bo co?
Każdy chce kupić, no.
Każdy. Nie pan sobie kupi, proszę pana, kila so.
Zlicz pan szybko, póki trzyma procenty.
Niech mi pani da jeszcze pół litra Balti wodki.
Nie, nie, chwileczkę, chwileczkę, teraz ja jestem pierwszy w kolejce. Pan stoi za mną. Ile pani ma tych bałtyków?
7.
To wszystkie 7. Ile? 7.
No przecież... Nie!
Panowie, no co jest? 3 dni już miało być rozebrane.
Będzie rozebrane. Śniadanie kończymy i już robimy, panie kierowniku.
Śniadanie to wy w domu jedzcie, bo mi tu reżyser na głowę włazi.
Ty, co on za jeden jest?
Kierownik produkcji, Hofander, przyszedł z kobietą i szpanuje. No, kończ, Władziu, i robimy.
Wodę brzozową można prosić?
Politechnik. Dziękuję bardzo, proszę. 300. Pojutrze będę miała poradnik speleologiczny.
Co jest, Ziutek? <clears throat> Coś przybladłeś. Walnij lufę.
Zabierz tego żałę.
Pani Balcerkowa, pani Balcerkowa, wstawaj pani! Szybko, leć pani na górę do Konowała. Ziutkowi coś na głowę się rzuciło, szybko!
Buty. Co?
Komisja do walki z alkoholizmem wzywa obywatela Józefa do stawienia się na przymusowe leczenie odwykowe. Rany boskie, Ziutek. To już po tobie. Twoje zdrowie, Ziutek.
Nie ma lekarza.
Już nie trzeba.
Nie.
Już za późno. Szkoda Ziutka. Dobry był z niego herbatnik.
Panie kierowniku, ukraść chciał mi tego kurczaka!
No pewnie, bo po co by wyrywał? To złodziej!
I pijak, bo każdy pijak to złodziej!
Panie Sławku! Panie Sławku!
Ja ci tą Zygmunta.
Co jest?
Szybko, szybko, szybko!
Zobacz.
Nie czas żałować róż, kochany, gdy płoną kolce. No, tak jest. Idziesz? I ciach. No, przyzwyczaj się do życiówki. I ciach. Polubisz to.